Dzień dobry Państwu. Przyszła dzisiaj do mnie moja córka, Ada. Miałem nagrać zupełnie coś innego, ale ponieważ zadała mi bardzo ciekawe pytanie, a akurat jest ono na czasie, postanowiłem Państwu o tym opowiedzieć. Otóż zadała mi pytanie, czy to prawda, że jak się idzie do pracy, pierwszej pracy, to się ma e, dwadzieścia dni urlopu. Odpowiedziałem, tak, to prawda. Później zadała mi pytanie, czy to prawda, że jak się ma dziesięć lat pracy, to ten wymiar urlopu rośnie z dwudziestu na dwadzieścia sześć dni. Odpowiedziałem zgodnie z prawdą, że tak, to prawda. Później się mnie zapytała, a skąd się bierze te dziesięć lat pracy? No to ja mówię, że wiesz, córciu, osiem lat bierze się szkoła i studia, a dwa lata jak już pracowałaś, no to masz razem dziesięć. No to wtedy moja córka mówi do mnie, czy skoro ona pracuje dwa lata, dwa lata mija w listopadzie, to czy ona teraz w listopadzie uzyska dodatkowe sześć dni urlopu? I czy ono przypadkiem nie będzie w proporcji? No to ja mówię córce, że droga córko, jeśli obroniłaś się w listopadzie, to miałaś dwadzieścia dni urlopu, a teraz przybyło ci jeszcze, jeszcze sześć. Nie musisz ich wykorzystać w tym roku, mogą ci się jeszcze przesunąć na e, początek przyszłego roku, na cały kwartał. Natomiast tak, ponieważ obroniłaś się jesienią, a nie w nowym roku, to już w tym roku masz dodatkowe sześć dni urlopu. I teraz apel, proszę Państwa, do wszystkich tych, którzy nie wiedzą, kiedy się obronić. Jeśli obronicie się, drodzy studenci, w tym roku, to za dwa lata w listopadzie lub też w grudniu dojdzie Wam dodatkowe sześć dni urlopu. Czyli na przykład jak się obronicie dwudziestego siódmego grudnia, to wtedy dwudziestego siódmego grudnia kadrowa Wam dopisze ekstra sześć dni urlopu, tak jak mojej córce, rozumiecie? A jak się obronicie drugiego stycznia, to niestety dopiero w kolejnym roku macie te dodatkowe sześć dni urlopu. W związku z tym nie jesteśmy wiecznymi studentami, jak najszybciej się bronimy. Bardzo dziękuję córce za udział w programie. Do zobaczenia.